Dzień dobry, dzisiaj jest dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego. Zobaczcie, co się w ostatnim czasie dzieje na budowie. Właśnie panowie robią ścianki działowe. Dobrze, to zacznijmy od poglądu na morze, że on jest taki. Pewnie go nie widać, bo kamera nie doświetla, ale wchodząc tutaj tworzy się taki zgrabny korytarz i po lewej stronie jest ubikacja, tutaj jest łazienka oraz można zauważyć już dwie sypialnie. To będzie pierwsza z oknem od połowy, a tutaj będzie od podłogi do sufitu. Zobaczcie, jak tutaj ładnie zostało posprzątane. Wszystko żeśmy powyczyszczali. Zrobiłem takie otwory, żeby woda odpłynęła i szykowanie się pod robienie izolacji trwa. No, jest to bardziej higieniczne jak było, bo tutaj było normalnie nakichane od błota. A tu jest Marcin, zobaczcie. Marcin kupił nowego drona, który jest prawie tak wielki jak ta belka. Dziwnie się nagrywa tą kamerą sportową. Cały czas muszę gdzieś tutaj naciskać rec, przestaw na drugi ekran, a Osmo Pocketem wszystko było pod jednym kciukiem. Ale nic, jak to się mówi, wysłałem D J I Osmo Pocketa dwójkę na serwis, pojechał do Szamboteli, tak, na Węgry. Się właśnie go kurier U P S odebrał, znaczy się nie U P S, bo w Chorwacji U P S działa tylko w Zagrzebiu, a tutaj na wyspach korzystają z chorwackiej poczty. Także dzisiaj lejemy Attikę i idziemy na górę. W każdym bądź razie ja nie muszę dzisiaj latać dronem. Marcin załatwi nagranie i tym razem będzie to prawdziwe cztery K. I to będzie pierwszy raz, kiedy zobaczycie bez ściemnianego, czyli ro-, zeskalowanego ze sto osiemdziesiąt p na cztery K.
Strasznie mało baterii wytrzymuje ten D J I Action. Yy, D J I Action. Betonu brakło. Na górze attika została zalana, no i brakło betonu na ten daszek nad drzwiami i jeszcze tam coś przy tarasie. No chyba, ma być jutro. No dobra, nie? Na ten koniec musi być jakiś przypał, tak? No, brakło betonu. Marcin mówi, że pasuje. Będzie. Ile jeszcze dni zostało? Pięć dni jeszcze zostało i potem idziemy leżeć. Dzień dobry, dzisiaj jest trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nie ma problemu ze słońcem, bo słońca nie ma. Chociaż świeciło przez cały tydzień, waliło deszczem praktycznie co noc, a przez dzień świeciło słońce. Dlatego jak widzicie, tutaj system żygacza jest <laughs> zainstalowany, ponieważ do budowy dolewało nam praktycznie co noc i się robił bałagan. Głupio się nagrywa tą kamerką, przez co wszędzie koło domu, tu gdzie mieliśmy robić izolację, wszędzie jest mokro, czyli izolację będziemy odkładać na późniejszy termin. Wchodząc tutaj możecie zauważyć, że mamy zrobione już prawie ścianki działowe. Tutaj jest sypialnia, z której wychodzę. Wchodzę teraz do łazienki. W łazience ścianki działowe wyglądają w ten sposób, a tu dwie sypialnie. No i robi się tutaj coraz bardziej ciasno, a tu jest ubikacja. sto piętnaście na szerokość. No tak. Tutaj jest pion i tu jest pion. Z tym muszę akurat wyjść, bo całość będzie na tej ściance, a przejście mam o tutaj w tym miejscu. Tutaj jest zrobione pod samą górę i tutaj jest nawet posprzątane. Tak, teraz mogę zaprezentować, jak wyglądają ścianki działowe, czyli ta przestrzeń z tyłu została zagospodarowana w dwie sypialnie. Tu jest pierwsza z oknem od sufitu do podłogi, a tu jest druga z połówką tej wysokości. I tak wygląda sypialnia. Sypialnia będzie miała rekuperację. Rekuperację tutaj w rogu, a klimatyzator, nie wiem gdzie się daje klimatyzator. Czy lepiej, żeby był na przodzie łóżka, czy na tyle? A tutaj łazienka. O, wiatr wieje. No i tutaj w miarę nie jest podmoczone. Rozdeskowanie schodów stanęło w tym miejscu. A ostatnio, bodajże wczoraj, panowie zalali ten gibel tutaj. Ten gibel na Nad drzwiami. Kibel nad drzwiami wyszedł w ten sposób. No równe to nie jest, ale na to pójdzie przecież jakaś okładzina i będzie szykownie. No i tam będzie droga szła, tu będą miejsca parkingowe, jedno, drugie, trzecie, czwarte i tak dalej. Nie było, bo jeszcze nie nagrywałem tą kamerką, bo moja sytuacja z tą kamerką jest trochę obła, nie lubię nagrywać actionem. I, a w ostatnim czasie zrobiona została attika. Attika ma wysokość jednak nie metr, tylko osiemdziesiąt pięć centymetrów i tworzy właśnie taki murek oplatający całą nieruchomość. W każdym miejscu porobiłem otwory, że jakby był nadmiar wody, to ma tymi otworami to wypływać. Tyle, że oczywiście teoria, a praktyka mówi co innego. I tak minął ten ostatni tydzień. Attika została zrobiona. Murek na klimatyzację znajduje się tutaj. Na dole zostały zrobione ścianki działowe. Nie udało się zrobić izolacji. Ma być robiona później. O kurwa, co tu się odpierdala? Serio? Zaraz wezmę Marcina, pójdę tam pokazać. Pamiętacie, nie wiem czy pokazywałem, ale tam sąsiad zrobił wykop i się zaczyna robić kurwa jazda. A wykop sąsiadowi poszedł w ten sposób.
Czyli basen stoi od trzech dni.
A tam widzisz taśmę od jakichś mediów. No daj spokój, nie dość, że ta przez Bosanę droga jest taka wąska, to teraz sobie jeszcze sąsiad coś takiego wymyślił.
O kurde. No a mówiliśmy o tym.
Serio.
Mówiliśmy o tym, że będzie taki syf.
Bo to jest tak, to jest główna droga, a tam jest nasza chałupa. I to rzek przyjrzał. Komunalne Drużtwo Grad Pag. Czyli o miasto się to już obiło. No mógł budować, mógł to jakoś zabezpieczyć. Marcin mówi, że jeszcze lato się nie zaczęło, bo generalnie lato definiuje to, co się dzieje na La Velivente. Dzisiaj jest siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. W teorii nie powinno nas już tu być, ale Marcin załatwił papier i możemy jeszcze sobie gradić do dwudziestego piątego czerwca. Także więc co następuje? Zostało ładnie tu wysprzątane po to, żeby można było zrobić izolację. Zrzućcie okiem. Na chorwackie warunki to by pasował inny kolor, ale był tylko czarny. No i to tak dziwnie pachnie i tu będzie trzeba jeszcze podochodzić pędzelkiem. I tak wygląda izolacja. Dzisiaj Ramzes przyjechał i to maluje. Wysprzątane jest. I o, aha, bo on to jedzie wałkiem, tak? I wiaderko dostało specjalnie takie, żeby se to maziać.
No dobrze, i na to pójdzie jeszcze lepik.
Ja mam nadzieję, że on to dwa razy pomaluje. Dwoma warstwami.
No chociaż. Jak nie, to my sobie to pomalujemy, tak? No, także w ten sposób będzie to robione i będzie jechane do końca. Tu ma fajnie, bo tu jest cień. A nie wiem, co ja pokazywałem ostatnio, ale to, że są ścianki działowe, to już chyba pokazywałem. No, tu jest trochę tylko taki bajzel ziemny. Ale do dwudziestego piątego mamy czas. Kładeczka powędrowała w to miejsce. I tu jest w miarę sucho. I będzie można pomaziać na czarno całą chałupę dookoła. I przez najbliższy tydzień chałupa wysycha. Będzie można ściągnąć te deskowanie na górze oraz morze jest niesamowite. Tam się ktoś już skuterem bawi. Także ten tydzień to jeszcze roboczy, a po dwudziestym piątym będziemy się bawić w wakacjowanie. Serio? I teraz jeszcze przez samouczek mam przechodzić. Dzień dobry, dzisiaj jest dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. E, dopiero teraz przyszła mi kamera, bo tym action camem to mi się beznadziejnie nagrywało. I co się zmieniło na budowie? To bardzo dużo. Przez ostatni tydzień nie było czasu, ale nie miałem ochoty do tego action cama, żeby coś ponagrywać. Także teraz jak już mam pakiecika dwójkę, wiecie, że wy, wy, wymienili mi kamerę na nową za sto euro. Z czego pięćdziesiąt euro to była przesyłka. W przyczepce po Arimarze trzeba będzie zająć się hamulcami, bo zgniło od tego całej od soli, a na budowie trwają porządki oraz robienie izolacji. Tutaj panowie intensywnie kleją drugą warstwę, ponieważ system oni mają taki, że najpierw malują ścianę razem z tym betonem, jakimś czarnym mazidłem, potem lecą dwie warstwy takiej papy elastycznej i ją kleją na ciepło za pomocą butli. W drugim etapie, w drugim etapie leci styropian. Styropian X P S. On jest taki twardy. Jest on klejony właśnie w ten sposób na piankę. No tu im trochę krzywo wyszło, panowie, no. Ale to i tak będzie pod ziemią, także to nie musi być zbytnio ładne. Przez ostatni tydzień trwają też rozdeskowywania, jak również i sprzątanie. To może zacznijmy od czego? Od tego, że na klatce schodowej praktycznie już nie ma ani pół deski i prezentują się nam te dwa duże okna zwieńczone daszkiem. Można tu wychodzić, ale Bajram mówił, że proszę nie skakać. sto dwadzieścia na sto dwadzieścia właz dachowy, żeby tutaj był świetlik i może będzie to tutaj system przeciwpożarowy. A po wyczyszczeniu apartament S cztery prezentuje tego typu widok. Wszyscy są nim zachwyceni. Każdy, kto przychodzi na piętro, to mówi, że tu To jest dopiero pogląd, a to okno jest po prostu olbrzymie. E, ścianki działowe kreują sobie już teraz sypialnię. Tu jest pierwsza sypialnia z oknem od podłogi do sufitu, a tutaj z taką połówką z widokiem na system odgramiający sąsiadki. A tam panowie lepią. Tu stoi kijanka, ponieważ kijanka jest używana w tej chwili do wywożenia gruzu, między innymi czegoś takiego. Teraz są ładowane deski i deski też wszystko wek na smetlarnik. Także ten apartament na moje jest bardzo atrakcyjny. Zobaczcie, gdzieś sobie tu w kącie stoisz i poglądasz taki widok. Prześwietla się? O, teraz dobrze widać. Tutaj mamy drugi apartament, który ma widok zgoła inny. Też jest pełna tafla Zatoki Paszkiej, ale to okno już wodzi wzrokiem w stronę Metajny. A tutaj panowie obklejają to styropianem, a dyrektor idzie i rozmawia przez telefon. Dobry wieczór, dzisiaj jest dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina gdzieś po dwudziestej. A my idziemy zobaczyć, bo dzisiaj ekipa miała sprzątać i kończyć swoją przygodę z tą akurat budową. No.
Porządnie.
Aha, i przyłożyli tutaj cegłówkę. No generalnie kazaliśmy im nie robić tej tutaj, dawać tej e, folii kubełkowej, żeby nam tego bura nie zabrała, ale najwyraźniej mają napisane w umowie i chcieli się wywiązać, bo oni się... Serio? A wycieraczka już jest, czyli co jest pod spodem? Aha, i tu jest zrobione jakieś takie lepienie, żeby ten styropian jakoś od góry nie zaciekał. Dobrze. I cegły poprzykładali praktycznie wszędzie i zamiast zastosować tą listwę, którą taką ja oglądałem na YouTubie, to dali deski i je poprzybijali. Patrzcie, brakło im folii tej kubełkowej. Serio? No to może oni tutaj jeszcze przyjdą. Gotowa? Cegłówki przyłożyli. Czy zabierze to bura? No wątpię. No to teraz będziemy musieli po sezonie. No szkoda, że jest e, lato, że turyści nam <laughs> wstrzymali w pewnym sensie roboty, no bo jest lato, ciepło, byśmy to zasypywali, nie? Fajnie by się na suchym robiło roboty ziemne. U sąsiadki nad Marianą goście. U Mariany też goście. Sąsiady też przyjechały. Tutaj e, sąsiadka Petera też rodzina przyjechała. Tam są goście, wszędzie goście. A nam się udało w miarę zdążyć. Nikt nas nie opieprzył. A piętnastego czerwca był koniec prac głośnych, budowlanych, nie wolno było robić. Mówiłem chyba wcześniej, że mam, dostaliśmy glejta Że możemy sobie jeszcze do dwudziestego piątego robić. Nam zeszło o dwa dni dłużej, ale te dwa dni to wiecie, to było robienie tej izolacji i sprzątanie. Także nie było takiej hałasującej roboty, także to przejdzie. Jakbyśmy dekę lali i by oni się tutaj tłukli tymi młotkami przy jakimś deskowaniu, no to wtedy pewnie by przyjechała inspekcja. Także żeśmy termin nieźle przekroczyli i teraz muszę to wszystko zmontować. I jakbym już więcej nic nie nagrał, to trzymajcie się, cześć.